O, no dobra, zostało mi do spakowania jeszcze trochę rzeczy. O, Werka, dobrze, że jesteś. Mogłabyś mi pomóc? Pomóc ci? Niby w czym? No jak to w czym, głuptasie? W pakowaniu się. Mamy jeszcze trochę rzeczy do spakowania, pełna szafa ciuchów. Aha, tylko że to są twoje ciuchy. Ja mam może torbę ciuchów i nic więcej, a twoje są pozostałe półki. No dobra, to chociaż spakuj tę swoją torbę, ale ogólnie to myślałam, że wszystko będziemy pakowały razem. Teraz nie mogę, zaraz wychodzę. Umówiłam się z Filipem na zwiedzanie stadionu, przecież wiesz. A, no tak, zapomniałam, że umawiasz się z moim chłopakiem. Mogłabyś sobie swojego znaleźć. Dobra, Werka, wiesz co? Ja się sama spakuję, a twoje ciuchy schowam ci do tej twojej zielonej torby. Nie musisz mi chować moich ciuchów, sama to zrobię, jak wrócę do domu. Mhm, baw się dobrze, Werka. Z całą pewnością będę. O, Werka, a gdzie ty się wybierasz? Ech, ciociu, no przecież idę z Filipem na stadion. Mówiłam ci wczoraj, że dzisiaj będę szła. Wybacz, wiesz, to pakowanie, to wszystko, no, no zapomniałam po prostu. Jak zwykle, o mnie wszyscy zapominają. Werka, no co ty opowiadasz? Ach, dobra, ciocia Anka już mi powiedziała, że dostanę w tym nowym domu najmniejszy pokoik, tylko żebym chociaż tam łóżko zmieściła. Mogłaś iść z nami oglądać nowe mieszkanie, to byś sobie inny pokój wybrała. Jasne, jasne. <laughs> Fajnie, że ja będę miała duży pokój. Tutaj, w tym mieszkaniu miałam duży pokój, dopóki nie musiałam go dzielić z Weroniką. Mam dosyć dzielenia się pokojem z kuzynką. Chcę wrócić do swojego dawnego życia i mieć pokój zupełnie sama. Nie mogę się doczekać, aż Zoja przyjdzie do mnie na noc. O, siema Filip. No siema, czekam i czekam i doczekać się nie mogę. Spóźniłaś się. Sorry, gadałam z ciotką i jeszcze z Anką. Mam bilety. No wiem, schowaj je, bo jeszcze ci wypadną. Wiatr zawieje, porwie ci i nie wejdziemy na stadion. <laughs> Nie panikuj, wejdziemy. A jak tam Anka? Ona w ogóle się do mnie nie odzywa. Zrobiła się jakaś dziwna. Ej, Norel, ja w ogóle nie mogę się z nią dogadać. Ach, na wakacjach było tak fajnie, a teraz wszystko się zepsuło. Dobra, koniec tematu Anka, chodź, idziemy. Widzę, że ty bardzo chcesz zobaczyć ten stadion. No racza, że chcę. Idziesz czy nie? No idę, idę. <laughs> Mamo, zobacz, Anka napisała, że już jest prawie spakowana. Zostało jej jeszcze tylko kilka rzeczy do spakowania i już nie może się doczekać, aż wprowadzi się do nowego mieszkania. Super, wiem, że bardzo ją polubiłaś. O tak, mamo, myślę, że ona będzie moją najlepszą przyjaciółką.
Bardzo się dogadujemy i w szkole też jest ekstra. To ja się bardzo cieszę, że, je, że masz taką przyjaciółkę. Mamo, a obraziłabyś się na mnie, jakbym teraz do niej poszła? Hej, przecież przyszłaś ze mną na spacer do parku. No wiem, mamusiu, wiem, ale bardzo chciałabym spędzić z nią czas. Pomogłabym jej dopakować rzeczy i w ogóle. Ach, no dobrze, tylko nie wracaj za późno. Dzięki, mamcia. Jak wrócę do domu, to obejrzymy razem jakiś film, dobra? Dobra, dobra, idź już. Pa!
Wow, totalnie nie mogę w to uwierzyć. Naprawdę tu jesteśmy.
No, ale ekstra! O rety, jaki ten stadion jest ogromny!
No dobra, to od czego zaczynamy? W ogóle masz jakąś kasę? Wiesz, ile tu jest pamiątek? Wiesz, ile tu rzeczy można kupić?
No właśnie widzę! Jakie fajne kubki, jakie bidony! O rety, plakaty! Wow, ale sztos!
<laughs> Werka, ty to się czasem jak taki chłopak zachowujesz, wiesz?
Ej, coś ci przeszkadza?
Nie, wręcz przeciwnie, bardzo cię lubię.
Filip, jakby to Anka usłyszała, to chyba by padła z zazdrości. Lepiej przy niej tak nie mów.
Anki tu nie ma i możemy się cieszyć, że jest fajnie.
Ej, dobra, koniec gadania, chodź, idziemy zwiedzać.
Poczekaj na mnie.
Ale ekstra, że do mnie przyszłaś. No, mama się zgodziła, ale trochę była smutna, bo byłam akurat z nią parku, w parku na spacerze i, i na koktajlu, ale myślę, że nie będzie zła. Ojć, to na pewno jest jej smutno, że wybrałaś mnie. Nie, mama rozumie takie rzeczy.
Dziewczynki, może jesteście głodne? Dzisiaj nie robiłam obiadu przez cały ten chaos, ale Aniu, może byście sobie pizzę zamówiły?
Pizzę? A ja to w sumie na razie nie jestem głodna. No ale zanim przyjdzie dostawa, to minie godzina, no weź.
O, ja w sumie bym zjadła kawałek.
No dobrze, to ja też zjem.
No a jaka pizza jest twoją ulubioną, Zoja?
A ja lubię pizzę z ananasem. Hej, to jest też moja ulubiona pizza.
No to już wiem, jaką zamówić, dobrze.
Twoja mama jest taka miła. Twoja też. No, już nie mogę się doczekać, aż będziemy miały wspólną nockę. Ja też dzisiaj o tym myślałam. Jak tylko ogarnę swój nowy pokój, od razu przyjdziesz do mnie na noc. <laughs> Wiadomka. O wow, Filip, zobacz na te nagrody, złote puchary. Wiesz, ile one są warte?
No, na pewno majątek.
Jakbyśmy jeden taki mieli, to byśmy byli ustawieni do końca życia. Może udałoby się nam taki puchar zajumać, co ty na to? Co ty, Werka, tu wszędzie są kamery, oszalałaś? Poszlibyśmy siedzieć do poprawczaka, ale ty masz głupie pomysły. <laughs> Żartowałam tylko, głuptasie. Dobra, chodź, idziemy na drugie piętro.
Zgłodniałam, a tam chyba można zjeść hot doga, nie takiego normalnego.
Tu nic nie jest normalne, tu wszystko jest superanckie.
No dokładnie, też tak myślę. Fajnie, że akurat mnie tutaj zabrałeś. Pół godziny później. Halo, halo! Panie Kaziu, jest pan tutaj?
Jestem, jestem, Anka, tu, w łazience.
Dzień dobry.
O, dzień dobry Zoja, dzień dobry Aniu.
Przyniosłyśmy trochę rzeczy.
A ja właśnie skończyłem montować pralkę. Twoje łóżko i Weroniki łóżko też już jest skręcone. Udało mi się też skręcić biurka.
O, idziemy zobaczyć twoje łóżko? Ja wiem, jak wygląda moje łóżko. Wybrałam takie małe, no bo nie chciałam zajmować miejsca w pokoju.
Ja na twoim miejscu wybrałbym duże dwuosobowe łóżko, a ty wybrałaś takie małe.
Bo ja chcę mieć dużo miejsca w pokoju. Kochanie, jesteś tutaj?
Jestem, jestem. Rety, co to, nie dźwigaj, kochanie, daj, ja to zabiorę. Po co przyniosłaś te naczynia? Przecież ja bym je przyniósł.
Razem z dziewczynkami zamówiłyśmy pizzę i stwierdziłyśmy, że zamówimy ją tu, na nasze nowe mieszkanie, żebyśmy mogli ją zjeść wszyscy razem z tobą.
O, to bardzo miłe z twojej strony, z waszej strony, ale to było bardzo ciężkie pudło. Nie powinnaś dźwigać.
Och, przecież nic mi się nie stanie, jak trochę ponoszę. Ach, nie do wiary, ten twój pokój, on jest taki pusty. No, czekamy na dostawę mebli, mama zamówiła i pewnie dziś albo może jutro przyjdą. Jeszcze będzie trzeba je skręcić. Jeszcze dzisiaj musimy spać w, na, w naszym starym mieszkaniu. No nic dziwnego, chociaż łóżko już masz, ale faktycznie wybrałaś bardzo małe. Myślę, że śmiało mogłaś wziąć dwuosobowe łóżko, bardziej byś się wyspała, a przecież masz taki duży pokój, na co ci tyle miejsca? W sumie to sama nie wiem. Wiem, że chcę, żeby mój pokój był w jasnych kolorach. No, trochę brązów, dużo bieli i beży. O, ja też lubię takie kolory, chociaż mój pokój jest bardzo kolorowy. Wiesz, ty jesteś taką osobą, że kojarzysz mi się z kolorami. Ja w sumie też lubię kolory, ale chciałabym, żeby mój pokój wyglądał jak pokój nastolatki, a nie jak dziecka. No, mój jest taki kolorowy, że wygląda jak pokój sześciolatki, ale w sumie bardzo go lubię. Muszę namówić mamę na mały remont.
Och, kochanie, jestem taka szczęśliwa, że zamieszkamy razem. Mam nadzieję, że to będzie cudowny czas. Skarbie, na pewno będzie.
Fajnie, że twoja mama jest taka szczęśliwa, prawda? No, bardzo szczęśliwa. A ja bardzo lubię pana Kazika. A czemu mówisz do niego pan? Nie wiem, jakoś nie mogę się przestawić. Dobra, zobacz Zoja, to jest pokój Weroniki, no i ona sobie wybrała takie szare łóżko i takie ciemne biurko. Ona lubi ciemne kolory. No, każdy ma swój gust.
Anka, chyba zjemy pizzę u ciebie w pokoju, bo przecież w kuchni jeszcze nie ma stołu.
No właśnie, rozłożysz talerze, Aniu? Jasne, mamo. Szkoda, że Wery z nami nie ma.
No szkoda, Aniu, ale myślę, że Weronika się świetnie bawi na stadionie. No i ominie ją ciężka praca i noszenie y, tobołów.
<laughs> No w sumie to racja. No dobrze, to ja wezmę te talerze i rozłożę je u mnie na stole.
Wera, no a tak w ogóle to jak ty się czujesz z całą tą przeprowadzką?
O, no a jak mam się czuć? Dobrze się czuję, no co, no przeprowadzka jak przeprowadzka. Będę miała swój pokój.
No tak, ale mówiłaś, że jest bardzo mały, nie przeszkadza ci to?
<laughs> Nie, tak szczerze mówiąc, to w ogóle mi to nie przeszkadza i właściwie to wcale się nie dziwię, że dali mi najmniejszy pokój. Wiesz, no Anka jest córką mojej cioci, zasłużyła na większy pokój niż ja. Ja jestem jakby na doczepkę.
Nie mów tak, wcale nie jesteś na doczepkę.
No, ale nie jestem córką mojej cioci, tylko siostrzenicą. Matka mnie podrzuciła, zostawiła, a ciocia przygarnęła. Właściwie to czasem się zastanawiam, czemu jestem dla niej taka niedobra.
Dla cioci?
No, jakoś nie umiem się powstrzymać od bycia wredną.
<laughs> A ja ciebie właśnie taką lubię najbardziej.
Ty masz dzisiaj jakiś dzień mówienia mi, że mnie lubisz. Weź, lepiej zabierz się za jedzenie.
O rety, co to? Ua! Co się stało? O, ale to było ostre, ja nie mogę. <laughs> Ale miałaś minę. Poczekaj, przyniosę ci wodę.
O, o rety, tego się nie spodziewałam. Ale ostre. <laughs> Ale Filip, jaki on jest dzisiaj dla mnie miły. Fajnie spędza się z nim czas.
<laughs> Koleżanka mówi, że ta kukurydza jest strasznie ostra.
No przecież uprzedzałem, że z papryczką chili.
A, ona nigdy nie słucha. Poproszę jeszcze wodę.
<laughs> Muszę wymyślić, jak odwdzięczyć się Filipowi za ten miło spędzony czas. Godzinę później.
Hmm, dziewczynki, bardzo dobry wybór. Ta pizza z ananasem jest wyśmienita.
Ja zawsze zamawiam pizzę z ananasem, to moja ulubiona. No, moja też.
O, dużo was łączy, jesteście do siebie bardzo podobne z charakteru, prawda? Dziewczynki, fajnie, że się tak dogadujecie, no i że się zaprzyjaźniłyście.
No, o wiele fajniej się chodzi do szkoły, kiedy ma się swoją ukochaną przyjaciółkę. Nie masz pojęcia, Aniu, jakie dla mnie to jest ważne i fajne, że jesteś, że pojawiłaś się w moim życiu. Ja tutaj nie mam w ogóle przyjaciół, na razie mam tylko ciebie.
Spokojnie, Zoja, na pewno poznasz jeszcze wiele dziewczynek, wiele koleżanek i kolegów.
Hej, jesteście tu?
Tak, Werka, jesteśmy, chodź!
O, widzę, że biurko i łóżko w moim pokoju są już skręcone.
I w twoim, Anka, też? No tak, Kazik już skręcił, ale jeszcze dzisiaj będziemy spać w naszym starym mieszkaniu. No dobrze.
Werka, opowiadaj, jak było na stadionie?
Ach, było ekstra! Jaki on jest wielki, super! A co tam masz w ręku? A, to plakat, zobacz, kupiłam sobie, żeby powiesić na ścianie w moim nowym pokoju.
No i super. Och, dobrze, że jesteś taka zadowolona.
<laughs> Zwiedzanie stadionu. Ja na przykład bym się nie odnalazła. Nie przepadam za sportem. Znaczy, nie interesuje mnie to. Hej, to tak samo jak mnie. O, rety, coś tak czuję, że wy będziecie super psiapsi. To zupełnie jak ja z Filipem też się tak dogaduję. No tak, z moim chłopakiem. Oj, Anka, już przestań. Nie moja wina, że ty masz zupełnie inne zainteresowania niż Filip i ja. Mogłabyś sobie swojego chłopaka znaleźć.
Dziewczynki, proszę o spokój, tak miło było, nie psujmy tego dnia. No właśnie. Zjedzmy pizzę i pójdźmy do starego mieszkania po jeszcze trochę rzeczy. Możemy śmiało przywieźć jeszcze parę kartonów, a resztę zrobimy jutro i jeszcze w niedzielę. No dokładnie.
No dobrze, to zjedzmy i chodźmy. Ciociu, wiesz co? Właściwie to podoba mi się ten mały pokój.
No to fajnie, że jesteś zadowolona. Najważniejsze, że każda z was będzie miała swój pokój. Swoje miejsce i swój kącik, prawda?
Jasne, ciociu. Mój pokój będzie bardzo przytulny.
No nie wiem, wybrałaś takie ciemne kolory.
Ja lubię takie i jeszcze lubię fioletowy i zielony. Chciałabym mieć dodatki w takich kolorach.
Dobrze, pójdziemy na zakupy, kupimy coś nowego.
Kochani, koniecznie napiszcie w komentarzu, jaka pizza jest waszą ulubioną. Jeśli lubicie moje historyjki Toca Boca, zasubskrybujcie kanał Bajolanki. A jeśli chcecie więcej historyjek, zajrzyjcie na mój drugi kanał Topik i Topcia.
Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Ciao!